Jest, dobra, rozpoczęło się nagrywanie. Jeszcze... Okej. Informacja o tym, że nagrywanie się rozpoczęło, już zniknęła, ale nagrywanie już, już samo nie zniknęło. Dobra. Czyli już jest to naprawione. Dobra, no to trzeba iść
A, nie przeskoczę.
tam, do tego mostu.
Jak pomożesz mi tam wejść, to przysunę deskę.
E, dobra. Trzeba znaleźć jakąś deskę. Dobra. Dobra, chyba wiem, gdzie ona może być, ale nie wiem
Ej, zobacz, znowu jedna z tych y, palet. Może jej użyjemy?
gdzie. B. A, dobra. Czyli trzeba zanurkować. No dobra. Powoli nam się kończy tlen, ale dobra. Dobra, i to było B, żeby zanurkować. Okej. I co tu mamy? No dobra, na razie nic tu konkretnego nie widzę, a bo jak na razie to tutaj są ryby. Dobra, tlen się kończy. O, deska jest jakaś. Może jej trzeba użyć? Nie. Dobra, czyli co tu trzeba zrobić? Bo skoro nie ta deska, co tutaj jest, to, no to co tu trzeba zrobić? Hmm. Może będzie właśnie coś tutaj. O, L trzy. Czyli tu, o to chodziło. O tą paletę.
Przyjemnie to nie jest.
Aha. Oni tu już przyjechali.
Oni tu już przyjechali i zaraz pewnie będą strzelać. Więc my musimy już stąd uciekać. Dobra. No i co?
Co tam się stało?
Wskakuj. Pójdziemy już z hotel.
Yy, Okej.
Dobra. I teraz trzeba popłynąć na tą drugą stronę, gdzie byliśmy przed chwilą. No.
Ustaw deskę tak jak tamci dwaj.
A nie. Czyli jednak tutaj. Czyli tu. Trzeba było ją...
Dobra. Teraz musisz wejść na górę.
Ale jak? Dobra. Na którą tu deskę trzeba wejść? Bo z tej spadamy. Może na tą drugą. Może na tą drugą trzeba. Może na tą? Nie. Na tą nie. Może tu coś w tym kontenerze jest? To tu? Nie. Okej. Tu nic nie ma. A nie, jednak jest. Tu to wygląda ewidentnie jak przejście, nie? O, dobra, tam są schody. Tam są schody, no. Tam trzeba wejść.
O! Ale to cuchnie.
Ta, drewno przegniło.
Często chodziłeś do kawiarni?
Ta. Często.
I co zamawiałeś?
Tylko... tylko kawę.
Butelka, ale nie, butelka nam się nie przyda, bo tu właśnie nie ma zombiaków na razie, więc jakby butelka się na razie nie przyda. I tu jest szafka. A to jest ta sama. Gwoździe. Nie, gwoździobomba to jest. Ale przecież to jest trzy na trzy, więc to jakby więcej nie można mieć gwoździobomby. W sumie noży też nie można mieć więcej niż trzy. Gwoździobomb też nie można mieć więcej niż trzy, no. Ale czemu akurat trzy? Nie wiem.
Myślisz, że ci łowcy sobie poszli?
Zaraz się okaże.
O, dobra. Tutaj do tego okna trzeba pójść.
Jest czysto, Eli. Schodź na dół.
Wow, jaki wypas.
Dobra.
<clears throat> Nocowałeś kiedyś w podobnym miejscu? Zanim to się wszystko zawaliło?
<laughs> Nie, nie byłoby mnie stać.
Na pewno to było miło.
A, napiłbym się go.
Można coś przeszukać. Dobra. A jest tu w ogóle góra?
Założę się, że tam dojdziemy.
O, L trzy, L trzy, L trzy. Czyli tam trzeba pójść, do tych drzwi. Czyli po tej drabinie trzeba pójść. Co tam była? Obok. Dobra. Tutaj są tylko zegary, więc to się nic nie da.
A spędzę tu jedną noc. Poproszę najlepszy apartament.
Co ty wyprawiasz?
O tak, ależ bardzo pana proszę.
Dziwny z ciebie dzieciak.
Dobra, i tam Do tej drabiny trzeba pójść. Jakiś płyn tutaj jest. Może się do czegoś przydać. Save. Co? Trzeba złamać kod. Ale nie wiadomo, jaki jest kod. Zatwierdzić nie. To nie jest prawidłowy kod.
Ej, zobacz! Tu jest drabina!
No to tam byliśmy. Właśnie przed chwilą, ale na razie lutujemy, więc tam nie... A, tu jest ten pamiętnik, dobra. Ale tu w ogóle była jedna luka w dniu, bo z dziesiątego jest nagle piętnasty. W tym no, pamiętniku. Tu jest ten jakby znaczek tych świetlików, co tam. Dobra, ale chyba trzeba pójść tam na górę. To nie. Nie wiem. Może później się złamie ten kod.
Nie ma, wszystko się
Albo... Bo przecież są te bronie. Albo chwila, bo tu... Bo tu jest kod kreskowy, bo... I to może być w sumie to.
Nie,
Bo czasami w grach właśnie jest tak, że jak coś ominiesz, a jakąś, jakąś znajdźkę, to nie masz jakby dostępu do tej rzeczy dalej, co jest dalej właśnie. I tak czasami jest. No i tu jest ta drabina. I tutaj właśnie na początku byliśmy. Jak tu? A. Czyli tutaj trzeba było ją przynieść. Dobra, no spoko. Dobra.
Właź na górę.
No i chyba windą trzeba pójść. Czy...
Okej.
Bo jakby najpierw kamera pokazywała tak na te drzwi, więc jakby
Patrz pod nogi. Cholera. Schowaj się, schowaj.
Czekaj. Ile to już będzie?
oni są tam.
Ach, pięć osób w tym tygodniu, ale nie narzekaj.
Tu albo tu.
Ta, na pewno. Skończyliśmy.
Muszę oblecieć jeszcze jedno piętro.
Po co? Nie widziałem tu klikacza od tygodni.
Bo jesteśmy dokładni i tacy zostaniemy.
Ale raczej tu, bo tu ich słychać głośniej.
No dobra, streszczajmy się.
Dobra, nieważne.
No tu, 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 bo tu ich było słychać głośniej, więc są tu. Można tu zlutować coś, ale...
Po lewej.
Ale tu na razie... Tak. Na pompę, na pompę, na pompę, na pompę, na pompę, na pompę.
Może zrobimy sobie przerwę i coś przegryziemy. Nie, może za godzinę.
Ale, na, ale w pompie jest więcej ammo.
Możemy coś zjeść przed powrotem do obozu. Mam więcej suszonych owoców, jeśli chcesz.
Ale no właśnie w pompie jest... No w pistolecie.
Dobra. To, tu jeden leży. W sumie teraz mogę... Nie wiem, nie wiem. Ale gdzieś się na pewno czai. Może tutaj jest? Nie wiem. No tak, tu, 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 tu. O, ktoś, ktoś nas widział. Dobra, trzeba go wziąć. Dobra, trzeba tą trzeba broń wymienić, tą broń białą. O, ammo do pistoletu. Do rewolweru. No i zamień. Może butelką trzeba rzucić, żeby po prostu sprawdzić, gdzie, gdzie oni są. O. Dobra. Tu może ktoś być. Czy nie? Cegła chyba zrobi większy huk. Nie wiem. Może gdzieś na środek. Dobra, dobra. No. Tu są jakieś drzwi właśnie. Tu exit jest. O kurde. Dobra. I co?
A są miejsca?
Dobra, dobra.
O piętnastej dziesięć, więc trzeba wychodzić. To jest w pół godziny.
Dobra, no przelutujmy to. Tutaj cegła jest jakaś i tu się pali beczka. W ogóle ile to trwa? Okej. Dobra, tutaj tu się coś pali. Dobra, to jest dobra. Okej. I tutaj znowu wróciliśmy tutaj na to samo piętro. Dobra, no to
O, o.
Też to słyszałem.
O mój Boże.
czternasta czterdzieści cztery.
Jezu.
No i dobra, to zakończymy. Dobra, tam jest ostatni chyba.
Tego typu i... Co, woda chyba jakaś. Może zdrowie ulepszmy. No, zdrowie. Zdrowie, zdrowie, zdrowie. No.
Twoja prawa!
Tu się palą beczki. A tu jest tu zamknięte okno, żeby nikt nie wszedł. Znowu beczka. O, winda jest jakaś. Dobra, no i otworzyliśmy tą windę, no i tu mamy tą kolejną drabinę.
Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
No i jesteśmy
Nie będzie łatwo, ale jakoś się
w windzie.
Na wszelki wypadek.
przeciśniemy.
Jesteśmy w tym jakby mechanizmie tej windy. Dobra.
O, tu.
Znajdź mi coś, po czym będę mógł wejść, dobra?
Okej.
Spróbujmy. Nic mi nie jest! Wszystko okej?
Nie! Ale mnie kurwa wystraszyłeś!
Dobra, i tutaj kończymy ten odcinek.
Dobra, dobra, ja zejdę na dół, okej?
Nie! Zostań tam! Idę do ciebie!
Tylko nie zrób sobie krzywdy!
Okej. Dokąd teraz?
No i właśnie tutaj kończymy ten odcinek. No i